Odpalam, będzie grane.
Ja zaraz dam ci zmianki.
Chill, póki co masz jeszcze swoje, jeszcze nie musisz. Mam trzydzieści sześć.
Zobaczymy, czy mi wytnie tą zmiankę tak, jak chcę.
A wczoraj takiego big wina zrobiłem z tym Danielo.
O, zajebiście. Gdzie ty je chcesz?
Żeby latały jak Żydy w powietrzu.
To, to coś takiego?
Nie widzę. Nie widzę. Czekaj. Nie widzę.
Jak kurwa?
O! <laughs> Ale takie!
Kurwa, gdzie chcesz te zmianki? Kurwa, się odwrócone.
Wszędzie!
O, czyli co, chcesz kurwa?
Deszcz zmianek, deszcz zmianek.
Czekaj, czekaj, czekaj. Eee,
Czaisz?
pyk.
A jak ktoś się jutro skina pewnie zmieniam.
Kurwa. Pa, takosę zrób, kurwa. Tako będziesz, boss. Pa lato.
Pokaż. No nie! No nie, no nie, co ja widzę? Ja po telefon pójdę. No nie, co ja widzę? Co ja widzę? Co ja widzę, nie? Co ty robisz, człowieku? Cię dobrze czujesz? Coś tak gór.
O, klasa jest chyba.
Ta to jest ta A I Final Boss znowu?
Tak.
A ty to z czatu G P T generujesz tak szczerze?
Tło wygenerowałem, ale kurwa Piotruś mi się wkleił, bo kurwa
A Piotruś fajny, wiesz? Panda.
zajebisty. Pa lato.
Ja pierdolę.
Kurwa, dobra. Jebać te zmianki, wypierdolicie?
Tak. E, Danielo wrócił.
Masz boss.
E, bo Trąba chce ze mną grać. Ej. Ej, bo Trąba chce ze mną grać.
Daj streama.
Patrz.
Ściur.
Przecież on postawi znów dwa miliony.
Ty Hydra, bo Daniela jest online, chcesz z nim sobie pograć? Bo ja wczoraj z nim wygrałem o sto pięćdziesiąt za pierwszą.
Jebać go.
O, Danielo jest, o kurde. On sam przyszedł, nawet nie pisałem do niego, on tu jest, on już coś wie. O kur...
Lat.
<laughs> Czekaj, stats. Dan. A nie, ma sześćset dolków, ta chill. Jeszcze się nie odrobił. Ty, patrz po ilu jest, patrz streama. Za taką cenę mi chciałem sprzedać.
Nie, masz.
To ja muszę zbierać szybko.
Tyle co ja kupiłem.
Że na koksie konto w banku rośnie. Daj bąbelki w nim. Albo plecak rośnie, plecak już siedemdziesiąt koła najtańszy.
Ile?
siedemdziesiąt!
Klasa.
A za ile kupiłeś?
Wygrałem zmianki.
A ile wtedy kosztował?
sześćdziesiąt chyba.
To i tak dziesięć koła już plus. Ja swojego otworzyłem, jak kosztował sto dwadzieścia i go nie selałem. To drogi. Ta, ale ile by z to wyszło? Weź mi tak opisz. Ile stało C K by mi wyszło hajsu?
A pierdolę. Tego E T K?
No, nie licząc jednej elki.
Teraz masz?
Nie, główny jest w shulkerach.
Dobra, no to dwa na dwa plus sześć to jest czterysta koła.
A to chill, to tyle mi starczy już selnąć. To będzie. <laughs>
A to masz osiemset koła, plecak sześćdziesiąt koła, to jest osiemset sześćdziesiąt koła plus pierdoły, jakieś to milion masz około.
To nice.
Ty masz jeszcze osiemset koła kasy.
No. No wygrałem z Daniela wczoraj.
Ja mogę już stream <laughs> odpalić.
No właśnie odpa- mam odpalonego. Ale chyba, chyba ktoś ma streama odpalonego, bo nikt nie wbija.
Ma Bobak, robi gdziela.
Bobak, ja... Ale ich przed pięć minut temu nie było, człowieku. Od ilu oni mają te live'y? Bobak od kiedy ma?
Maniek grał Bobaka.
O ile?
Nie wiem.
To idziemy zagrać u Bobaka, bo u niego zawsze się wygrywa. Hydra. Hydra.
Co?
Gramy u Bobaka, bo u niego zawsze oddaję.
Uj, na matkę.
Przecież u niego tyle wygraliśmy.
No ja przejebałem sobie
<laughs> A ja wygrałem sto pięćdziesiąt, a Alan jakieś trzysta. Kto wbił?
Siema.
Ryziu, kiedy oddajesz dziewiętnaście koła?
Już ci oddałem, grubasie.
Nie oddałeś dziewiętnastu.
Oddałem.
Nie oddawałeś. Nawet na długo chyba dalej pisze, jeśli nikt nie usunął.
Oddałem.
Nie, nie oddałeś.
Oddałem.
Nie oddałeś, debilu.
Oddałem.
Nie, no to ja ci więcej nie pożyczę, człowieku.
Już oddałem ci.
Nie oddałeś. Oddałeś, oddałeś sto trzydzieści i dziewiętnaście ci wtedy zostało.
Oddałem. Nie, oddałem.
No bo nie.
Oddałem ci.
Nie oddałeś to.
Oddałem.
Tak jakby Gracek teraz powiedział, że nie od, że oddałeś swoje sto pięćdziesiąt koła długu.
Ale no to ty porównujesz to, co chop... Ale ja... Się usuwałem kasę. Patrz.
Ale dziewiętnaście koła usunąłeś, bo myślę, że zapomniałem.
Pa, na długach. Kurwa. Dobry jest. Dobry jesteś. Już idę. <laughs> Czy gra w ogóle w zmianki teraz, czy nie?
No właśnie Giziela gra sobie babaka, ale ja, ja tak patrzę pięć minut wcześniej, no nikt nie ma streama, no to robię. Ja teraz robię i patrzę, że każdy ma.
O, Hydra. Idziemy tego?
Nie widzę przeszkód.
Majstar? Jeden na jeden?
Mam dużo cashu.
Gdzie jesteś, drożdżówka?
Co? H dwa epicka.
Gdzie jesteś? No jestem kurwa na zero już dzisiejszego live'a, bo muszę temu grubasowi oddać.
Komu?
Dzień dobry. Dzień dobry. Masz. Już nie mam usun.
Ja mam dobrą pamięć do pieniędzy.
Chodź, Hydra. Hydra gramy? Zmiank tego? Hydra. Idziemy Hydra?
Tak.
Co za banana w ogóle? To jest jakiś teksturpak?
Co?
Ona, czemu drż- ten widziałem jakiś łeb banana w lewej?
No bo to on ma banany te z dripiarki.
A.
No nie widzę przeszkód. Znaczy, w miejscu.
<laughs> Chodź Hydra.
Hydra, rób tego D C K, miałeś robić. <clears throat>
Co mam z nim zrobić?
No ja ci wyślę tego i rangę miałeś mi dać.
Rangę, tak, od razu rangę.
No miałeś dać.
Chodź do Hydra jestem.
Pomyślimy, zobaczymy.
Ja, ja już jestem Hydra.
A zaraz, pedale.
No teraz, grubasie!
Nie będę twoim psem pokornym, suko.
Jesteś przyszłym psem.
No, zamknij pizdę, to ja cię wykupuję.
Bez tylko ja ci wykupię jedno chłopie drop, dropem.
No, jakim dropem?
Łaskawieńcem.
Dobra.
Same zupki jak będą chodziły po dwadzieścia pięć koła, kosztują tyle co ten łaskawieniec.
Hydra! Tylko że one tyle nie będą kosztować.
Po dwadzieścia pięć koła mogą chodzić.
Hydra, wysłałem ci. I rangę dawaj, Niger. Miałeś dawać.
Jeb się.
Obiecałeś przecież, Niger.
Masz głowę. Tylko jak coś odpierdalasz, to ci zabiorę.
Daj mi też.
Ty za co?
Ci się pierdol.
A co mu za co dajesz?
Bo ja mam klan, mój klan.
Tak, ty masz pingwinem, jestem małym. Znowu będzie, on będzie mutował. Czemu ma znowu rang?
<laughs> Nie będę mu to będzie losowanie przerwy. <laughs>
Będzie mu... Będzie mutował, to zabiorę mu.
No ale z powodem mutować.
Z powodem, kurwa, z powodem takim, że ci wylosuje prze- przerwę.
No człowieku, jak Alan będzie coś ryja, no to należy się mu przejść.
To będzie się należało.
No właśnie.
Ej, Gracek jest na serwerze? Zobaczcie.
Jest.
On kurwa awka ma cały dzień i noc.
Przecież on nic to nie zrobi. A co na dripiarce?
Nie, co to na dripiarce był odjebany. On na awku se stoi.
Potem ty umiesz grać to podziemia, czy boisz się?
On chyba nie wie, że Stonik coś zrobi.
<laughs> O kurwa. Boję się.
Boisz się. No co widzisz, boisz się większego bossa.
Boję się, boję się tak, że idę sobie zrobić coś do jedzenia ze dwóch.
Ale grubas.
Ale boi dupa.
A sam. <laughs> O kurwa, sorry boss.
Największy boss podziemi. Każdy ora ode mnie. Każdy się mnie boi.
Muszę włączyć live, live'a tego Bobka.
Chyba to co? R T P?
Można zaraz czekać, zaraz
Tu jestem z tobą. No spodnie nadal nisko, bo mam temat. Dziwko, jestem wielki, nie odrywam ręki, jestem o... So... Chorzy Kopenhagi.
Chyba jestem.
Jesteś dziwko, jestem wielki, nie odrywam ręki, tak?
No.
O, to fajne.
Ta co?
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 Co ty mówiłeś?
Że jestem dziwko miękki, nie odrywam ręki.
Fajnie. Dobrze wiedzieć.
Szczerze? Szacun?
Kończę tego live'a. Nie gra.